Jeśli w mieście, w którym zawsze zdobywaliście 40%, dostajecie niespełna 20%, no to jest obraz sondażowego upadku pańskiej partii.
No nie zawsze. Nie zawsze dostawaliśmy 40%. Jesteśmy po przejściach w Elblągu, bo władza i większość platformiana i prezydent Platformy został odwołany w referendum i to zawsze tworzy zły klimat. I bardziej się cieszę, że udało się jakby wrócić i złapać równowagę w Elblągu, że nasza kandydatka jest w drugiej turze, że sprawa jeszcze się nie skończyła, że wybory będą za 2 tygodnie te decydujące.
No ale nie udało się złapać równowagi. No ale ja patrzę na wyniki do Rady Miasta. 3 lata temu w wyborach samorządowych było 36, w wyborach parlamentarnych 2 lata temu było 45%, a dzisiaj jest niespełna 20%. I to jest właśnie skala upadku.
Tak, tylko że to są wybory uzupełniające. Proszę pamiętać, że ta frekwencja nie jest w granicach 50-60, tylko 35, więc trochę
W wyborach samorządowych z reguły jest taka frekwencja.
powyżej 40 była wcześniej. I nie mówię, że nie ma zmiany, bo oczywiście to jest sygnał poważny. Mówię, że nic jeszcze nie zostało stracone, bo walczymy o pełną pulę, czyli o prezydenta miasta. I możemy, a PiS nie ma większości w Radzie Miasta, więc uważam, że jest szansa, ale oczywiście to jest lekcja ostatnich miesięcy czy ostatnich lat dla nas i konieczność wyciągania wniosku. To bez tego nie ma skutecznej polityki.
A dlaczego jest tak źle? Dlaczego jest tak źle? Nie tylko w Elblągu, ale i w skali całego kraju, we sondażach w całym kraju.
Nie mówię, patrzmy przez pryzmat wyborów, jeżeli patrzymy na to przez pryzmat wyborów uzupełniających, to jest różnie, jest i źle, i dobrze, to zależy od tego, jak struktury lokalne, regionalne są przygotowane do tych wyborów, jak wyprzedzają zagrożenia, które się pojawiają, jak walczą z tego, żeby po 6 latach rządów by ciągle mieć dobry pomysł na miasto, powiat, województwo, jak to wszystko wygląda i bardzo brutalnie rzeczywistość to weryfikuje. My jesteśmy w połowie kadencji.
Panie przewodniczący, ale ostatnie wybory, te takie lokalne, mówiliście, że przegrywacie, bo się za mało zaangażowaliście. Tu zaangażowanie było pełne. Do Elbląga jeździły pielgrzymki liderów polityków Platformy Obywatelskiej z samym Donaldem Tuskiem na czele w ostatni piątek. I co? I nic.
Dlatego ten wynik, nie, proszę tak nie mówić, bo jest druga tura i <laughs> jest ciągle wielka szansa, żeby wygrać wybory w Elblągu, co po odwołaniu prezydenta byłoby naprawdę wielkim, wielkim sukcesem, więc proszę jeszcze nas tutaj nie skazywać.
Mogło być gorzej.
Walka przez 2 tygodnie będzie na pewno ostra i ciągle mamy szansę. Sondaże wręcz mówią, że kandydatka Platformy Elżbieta Gelert może te wybory wygrać, więc wszystko przed nami.
Wygląda na to, że Warszawa będzie ostatnim szańcem. Platforma wezwie tu do bojkotu referendum?
Nie mam wrażenia tworzenia takiej atmosfery jakiejś totalnie wojennej w Warszawie. Wydaje mi się, że ona się będzie powoli z tygodnia na tydzień uspokajać. Znaczy po spotkaniu, po zebraniu podpisów, bo te podpisy przecież zebrane zostaną i referendum będzie w Warszawie. Myślę, że warszawiacy po wakacjach przyjdzie też taka elementarna refleksja i zaczną się bardzo spokojnie zastanawiać, co dalej.
co po ewentualnej zmianie w Warszawie, jaki wariant może być lepszy na rok przed wyborami. I mogę dzisiaj zupełnie wprost powiedzieć, nie ma lepszego wariantu.
Ale czy jest tak, że z racji braku lepszego wariantu, jak pan mówi, Platforma powie nie idźcie na referendum, czy powie idźcie na referendum i brońcie Hanny Gronkiewicz-Waltz, głosujcie przeciw?
Wie pan, nie wiem, jakie będą ostateczne decyzje, to zależy jeszcze od wielu, wielu rzeczy.
Ale co by pan podpowiadał?
Referendum to jest instytucja obywatelska i bardzo trzeba ją szanować, bo jest dorobkiem naszej demokracji. Taka możliwość bezpośredniej wypowiedzi ze strony mieszkańców. Pamiętajmy tylko, że ten termin jest bardzo nieszczęśliwy, bo za rok są normalne wybory i cała procedura wyborcza, kampania wyborcza, debata o przyszłości Warszawy będzie przecież się odbywać w przyszłym roku. Więc to jest taka trudność i niezręczność. Ale poczekajmy, zobaczymy. Ja uważam, że warszawiacy nie pójdą do tego referendum, że będą uważali, że zebranie podpisów i cała atmosfera i mobilizacja wystarczy, że do tego, żeby sytuacja w Warszawie jednak się poprawiła i żeby pomysł na Warszawę na przyszłą kadencję, pomysł Hanny Gronkiewicz-Waltz był jeszcze lepszy.
A ta Hanna Gronkiewicz-Waltz tak nagle przyspieszająca i przepraszająca trafia panu do serca i do przekonania? To dobra taktyka?
Uważam, że przede wszystkim obecność, informacja i pokazywanie tego, co udało się zrobić przez te blisko 8 lat, bo tego nie ma w Warszawie dużo i muszę to powiedzieć też w kontekście tego, co robią prezydenci innych miast. Tam jest bardzo dużo pracy, sporo sukcesów i mało opakowania takie, które byłoby widoczne i które by satysfakcjonowało warszawiaków, więc uważam, że tutaj jest dużo do zrobienia i jestem przekonany, że Hanna Gronkiewicz oprócz tego, co robi codziennie i oprócz tej rzetelnej, codziennej pracy, da też obraz tego, jak to wygląda w całości z perspektywy tych 7 lat, bo zrobiono zostało naprawdę dużo.
Czy pan wiedział o partyjnych zakupach garniturów i sukienek dla państwa premierostwa?
Nie no, tym się zajmuje skarbnik i on decyduje.
Czyli nie wiedział pan. To nie były decyzje partyjne, tylko to były decyzje skarbnika.
Tak, to jest zawsze rozliczane, ale wie pan, Platforma Obywatelska, jak każda demokratyczna partia, ma komisję rewizyjną, która raz na 4 lata przygotowuje sprawozdanie finansowe i występuje o absolutorium dla władz krajowych, czyli i dla zarządu krajowego, i dla skarbnika, i biura krajowego.
A pan wie, komu jeszcze je kupowano, oprócz Donalda Tuska i Małgorzaty Tusk?
Nie wiem, mi nie kupowano i jestem tutaj absolutnie przekonany, że też ta sprawa powinna zostać w taki spokojny sposób, ale jednak pełny wyjaśniona i opisana, że na pewno
A podoba się panu sposób, w jaki wyjaśnia ją premier?
No, a cóż on ma powiedzieć? To jest kwestia bardziej tego, jak ma odpowiadać w tej sprawie skarbnik partii, jaką informację ma przekazać komisji rewizyjnej. Mamy zjazd w listopadzie i tam będziemy o tym rozmawiać. Te dokumenty przecież będą przedstawione. To jest partia naprawdę i demokratyczna, i odpowiedzialna, także będziemy też rozmawiać o tych rzeczach.
No tak, tylko że ta partia, jej lider jedną ręką likwiduje fundusz reprezentacyjny kancelarii premiera, chwali się tanim państwem, a drugą rękę wyciąga pobudżetowe pieniądze z partyjnej subwencji, żeby kupować sobie garnitury. No przyzna pan, że to jest co najmniej obłuda.
No, ale proszę pamiętać też, że jaka była debata, już nie pamiętamy tego, 6 lat temu, jaka była rozmowa o funduszach reprezentacyjnych w urzędach państwowych, w kancelarii premiera, wcześniej prezydenta, więc dlatego ja uważam, że powinniśmy absolutnie do tego bardzo spokojnie wrócić i może ta debata odnośnie w ogóle wydatków partii politycznych, bo przecież zaraz za chwilę, czy już dzisiaj mamy cały festiwal wydatków, opisu wydatków PiSu na pieniądze, na prawników i na ekspertyzy prawne związane ze sprawami smoleńskimi.
Ale to skoro premier z nich nie rezygnuje, to niech nie bierze znikąd garnituru.
Przecież to też są pieniądze podatników i nie sądzę, żeby podatnik decydował, czy akceptował tak ogromne, horrendalne wydatki na takie rzeczy. Więc to jest w ogóle kwestia pytania o finansowanie partii politycznych, o jawność finansowania partii politycznych. Ja jestem przeciw...
Ale też pytania o obłudę i szczerość i prawdomówność w polityce i o to, na ile się chce wyjaśniać całą prawdę, a na ile się ją ukrywa, dopóki dziennikarze czegoś nie znajdą.
To zawsze, więc potraktujmy ten czas jako właśnie początek tej debaty. Nie ma finansowania partii politycznych. Jeżeli mówimy o finansowaniu, to o sprawach programowych i eksperckich i one, nawet one, czy może przede wszystkim powinny być bardzo szczególnie opisane i ujawniane w internecie i to jest jakby wymóg dla klasy politycznej. Znaczy polska polityka naprawdę musi budować odzyskiwać pozytywny wizerunek w polskim społeczeństwie, bo tego po prostu nie ma i tego nam brakuje.
Będzie to trudne, z tego co widzę. Grzegorz Schetyna, dziękuję bardzo.
Dziękuję.